Siemanko, wszedłem sobie do gierki i tak pomyślałem, antyczni elfowie są niedługo. I zobaczcie, dzisiaj. Czemu by tego nie wykorzystać za 4 godziny? Czy padniecie, czy nie padniecie, kościk będziecie mieć zaliczony z dostępem na Sky 2 i zrobimy sobie dostęp na Sky 2, tylko troszeczkę trzeba być bardziej przygotowanym. Lepsze potionki kupić, zrobić, co tam wam trzeba. Ja na przykład jestem berserkerem, myślę, że potworki mogą mnie tam na hita ściągnąć, więc potrzebuję trochę lepsze potiony. Potiony HP czy potiony many. Możecie sobie sprawdzić, co się wam opłaca lepiej robić. Many nie potrzebuję. Potrzebuję EQ od natury w miarę spoko. Miałem słabe, <laughs> słabe to EQ od natury. Nie mam w ogóle lepszonego naszyjnika, butków, pierścionka. Pierścionek to może bym założył sobie ten, bo tutaj mamy już 30 ataku, 45 ataku. I w miarę, no tutaj mam 50 ataku, tu mam 50, tu mam 50, tu mam 50, tu mam 60. To tragedii nie ma. Ale tam wyjdą nowa cała horda strażników. Zobaczycie, czy da się radę przed tym uciec, czy nie, na tym filmiku. Jak padnę, to padnę. Będę mieć kościka zaliczonego, 75 punktów repy mam w zasadzie, żeby kupić sobie blesy kolejne. 20 milionów expo stracę, to nie jest aż tak dużo, level nawet nie spadnie. Dobra, pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to sobie zrobić chociaż stówkę potionów. Jesteście magiem, musicie od razu na miejscu po kliknięciu pójść w róg i pójść sobie dać Resurrecta. Ja też będę chciał sobie dać Resurrecta, żebym miał złotko i do tego jeszcze Resurrecta od Meltrona. Tak więc patrzcie na to, jak robię i jak to najlepiej zrobić. Jak najlepiej wziąć teamek sobie, żeby szybko to zbić. Wojownika, który weźmie od razu na siebie te wszystkie potwory i alchemika, który da wam Resurrecta, jeśli nie macie Meltrona. Tak więc pierwszą rzeczą, którą tu będziemy musieli zrobić sobie jest dostęp na Sky 2, no to zrobienie potionów. Drugą rzeczą jest ogarnijcie sobie naszyjnika, co ja mówię. Łuk z Gwiezdnego Pyłu będzie nam potrzebny później do wykonania zadanka, które będzie akurat już na evencie Antyczni Elfowie. Tam w tym evencie będziemy musieli pogadać sobie z NPC-kami i przejść jakąś taką małą zagadkę, ale to zobaczycie później. Na razie bierzemy sobie łuczek do ekwipunku, tylko po to, żeby później nie zapomnieć, jak będziemy szli na antycznych. Teraz w zasadzie nawet nam nie byłby potrzebny podczas wchodzenia sobie na Sky 2.
Najpierw będziemy musieli pójść na Sky 1, tam zrespić elfów strażników, czyli guardy i będziemy musieli padnąć albo ich zabić, w zależności od tego, co wam się uda zrobić. To ja idę, ulepszę sobie potionki trochę. Żeby ulepszać potionki, potrzebujemy albo potionki many, albo potionki... Zobaczcie. Tutaj mamy w sklepie zdrowia, zdrowia. Gdzie tu mamy? Ziele zdrowia albo ziele many. Ziele zdrowia nie jest, chociaż trochę kosztuje. Nie mam nic, ale gdzieś mam na innym koncie. Tak więc wezmę sobie, nie będę kupował, bo i tak mi się zaśmieca ekwipunek. Wezmę sobie z magazynu z drugiej postaci. Dobra, mamy 20 ziel zdrowia. Ile chcę ulepszyć? Mam 8000 życia. Chociaż chcę mieć takie potionki. Zobaczymy, jakie to koszty będą nas wynosiły. Tutaj w Norde po prawo mamy Christę, u której ulepszamy nasze potionki. Będę chciał sobie potionki zdrowia ulepszyć chociaż troszeczkę. Bierzemy to. Koszt nas wyjdzie, zobaczcie, mamy 1500 zdrowia. No to jest sporo. Ale zobaczmy sobie, ile będę chciał. Dobrze mieć takiego, wiecie, jednego stejka, albo nawet 100, albo 200 sztuk, na kryzysowe sytuacje. Dostajecie trapa gdzieś, musicie się wyswobodzić, zabić jakiegoś jednego potwora, żeby wybiec. Dobrze mieć jakiegoś dobrego takiego potionka, czy nawet na robaka hydry, czy nawet na expie, bufki wam zejdą. Dobrze mieć coś takiego na kryzysowe sytuacje. Trochę was to wyniesie, ale przynajmniej nie padniecie. Tak więc ulepszamy. 100 tysięcy plus ziele zdrowia. I mamy tutaj ulepszonego plus 400. 1900 już daje. Drugie ulepszenie, kolejna stówka. Trzecie ulepszenie, kolejna stówka. 1200 mamy dodanych. Zabrało nam to 300k. Sporo, co? Normalne potiony kosztują 900 zł około za stówkę, czyli 90k. A taki steak kosztuje już 390k, 400k. Ale no wiecie, na hita macie 1200 dodatkowego życia leczącego. I czy dalej chcę ulepszać? Mamy 2700. To już nam dużo daje. Jakbym sobie jeszcze za 200 razy, bo już 300k nam zabrało. 300 teraz 200, 400, po dwie sztuki. Po dwie sztuki teraz leci. Dwa razy po 200. Czyli zabrało nam 400 plus 300, 700k. 700k za to. 3,5 tysiąca życia leczące. Jeszcze za 400 czy chcę? Dwa razy po 400 kliknę i styka.
400, 400, 2800. A jeszcze raz 400? Dobra. 800 to jest za dużo. Dałem 700 plus 1000, 1 200 000, 1 900 000, 2 miliony. 2 miliony dałem za zrobienie 100 potionów. Ale teraz nam, widzicie, dają 4700, 4700, więc ponad połowę życia mamy użyte. Możemy na kryzysową sytuację mieć ponad pół życia na hita, możemy mieć ulepszone. Do tego dochodzi nam leczenie z autoataczku, to powinniśmy mieć dobrze. Jak chcę to zrobić, żeby to mieć w miarę... Czy na F1 coś mam? Mam przerzucanie. Na jakimś jakiegoś hotkeya takiego w miarę, którego nie używam, na przykład na F4. Dam sobie na F4 klawisz skrótu F4, że wiecie, coś się dzieje, coś się dzieje, klikam F4, mam już całe życie z powrotem. Dobra, ziela zdrowia sobie wrzucę do ekwipunku. Jeśli chcecie wiedzieć, skąd zbierać te ziela, to macie filmik na kanale z ulepszania potionów. Dobra. A teraz idziemy na Skya. Nie ma żadnych bonusików aktywnych. Fajnie byłoby tu pójść na bonusie od Bestiariusza i na 10 mocach. Do tego umiejętności zwierzaka też by się przydały, bo ten Meltronik by wam wskrzeszenie częściej dawał, ale to jest już mniej, mniej potrzebne. Idziemy sobie skrótem na elfy. Jak nie macie skrótu na elfy, to idziecie sobie przez czoje. Tak jak na Sky biegniecie. Dajmy sobie bufki. Tak, tak, tak. I sprawdźmy to, jak to nam wyjdzie. Na F4 mamy te potiony. Dobra. Tak. Dam sobie gdzieś tutaj na górę tego potionka, żeby widzieć, ile mam. Jak będzie, na pewno nie będę później robił, tylko może następny potion, który będę robił, to będę tych 400 mijał, tylko będę sobie robił za stówkę i za dwusetkę. Bo to dosyć duże koszty wychodzą. No mam trochę kasiory, ale no boli trochę. Boli nawet taki wykorzystanie tylu kasiory, które wykorzystałem teraz. Dalej, idziemy tu. Idziemy teraz na Sky. Na Sky to wiecie, jak się idzie. Bierzecie sobie kosę i tu tniecie drzewka. Robicie sobie przejazd do tu, na Sky'e. Zaraz tutaj się ogarnie wszystko. Drewienka można sobie zbierać, do outfitu są. Czemu by nie?
Dalej, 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 tu, tu, tu mamy orki po prawo, po lewo. Dalej, hop, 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 hop. Jesteśmy już na skajach. Weźmy sobie to, nie, to, nie, to. To jest śmiecie, jak padniemy, to padniemy. I wchodzimy sobie tu. I właśnie te potwory nam się zrespią. Elf strażnik. One dobrze klepią. Widzieliście, oglądaliście filmik, to kryzysowe sytuacje były bardzo często, jak sobie na nich ekspiłem. Od razu zrobicie sobie dostęp na pożeraczy. Jak zrobicie sobie dostęp na Sky 2. Znaczy pożeraczy to macie teraz cały czas dostęp na pożeraczy, bo tutaj macie pożeraczy na górze, o tutaj. Podczas eventu się respią pożeracze. I tutaj jest kilka bossów po tej całej trasie, tu jest koniec. Początek, koniec, później się respią takie zwykłe pożeracze, które możecie sobie bić tak samo. Ale są takie bossiki, które są zaliczane do zadania. Żeby zadanie wziąć, trzeba mieć dostęp na Sky 2. A bez tego zadania to nie ma sensu na nich chodzić za bardzo, bo lota jakiegoś superanckiego nie dają. I tutaj mamy właśnie zwykłe na razie potworki, czyli zwykłe elfy. One nie biją aż tak dużo. Wiadomo, bez złotka to i one nawet wam biją trochę. Ale my mamy odporności na fizykę, na magię, na wszystko. Więc nie robią dla nas większego problemu. Kolejną rzeczą, którą tutaj powinniśmy zrobić, to znalezienie sobie złotego potworka. Meltronik mamy, Meltronika, bo nawet one biją nam dużo. Jeśli nie mamy złotego, to nawet te skajowe potwory nam biją. Jeszcze na tym poziomie, który mamy, mamy 650 level, nawet one nam trochę klepią. I sobie sprawdzimy zaraz to tu, tu, tu. I to co? Ja lecę na instancję, poszukać jakiegoś złotka i widzimy się za jakąś chwilkę. Już zaraz w którym miejscu się widzimy, zaraz to wam pokażę. Tutaj nie ma żadnego, tutaj nie ma. Tutaj nic nie ma. Tutaj jakieś ludkowi coś wypadło. Ktoś se tutaj padł. O, mamy złotko. I tak. Weźmy sobie, zbijmy to, zbijmy to. Okej. I teraz musimy mieć wskrzeszenie najlepiej 30 minutek. Okej. I będziemy używać potionki te nasze najmocniejsze. I tak, najpierw tego złotka sobie może odluruję trochę. Wybiję te potwory, które są tam w środku. Zjem sobie rybkę. Mogłem, jeśli tak już wykorzystałem tyle kasiory na potiony, mogłem sobie zrobić potionki 15% z ryb lepszych.
Czy chcę odporności robić na magię? Wiecie, to co mam 75% na 5 sekund sobie włączać tego skilla, ale tak myślę sobie, że te potwory nie biją z magii, więc chyba sensu nie ma za bardzo. Widzimy, że zaraz nam ten potwór tutaj padnie, ten złoty, ale będziemy mieć 10 minut na zbicie go. Na zbicie tych elfów. Zaraz ogarniemy, czy damy radę w ogóle. Tak, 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 tak. I tutaj dostęp na Sky 2 robicie w takim stylu, że wchodzicie sobie tutaj, po pierwsze wejście to jest zrespenić sobie właśnie tych elfów strażników, a kolejne wejście już nie będziecie mogli tutaj wchodzić, będziecie się odbijać od tego teleportu, bo musicie zrobić sobie tą część kolejną, która będzie w tym filmiku, czyli poczekać na event antycznych elfów i tam ogarnięcie sobie tej misji dalszej. Dobra, i tutaj teraz czekam na wskrzeszenie. Rybka jest zjedzona, bufki wszystkie są. Teraz niech mi się wskrzeszenie wezmie. Jeśli, o, jest wskrzeszenie. Jeśli macie alchemika, to dobrze. Albo jakby to zrobić? Czekajcie, czekajcie. Jakby sobie tam zlurować trzech niebieskich elfów i żeby was obtoczyły te elfy, to nie będą do was przychodzić elfy strażniki. Zaraz to spróbujemy. Albo chociaż może nawet dwóch. Dwa elfy. Dwa elfy niebiańskie. Zobaczmy. Jakby nas obtoczyły te zwykłe elfy niebiańskie, czyli strażniki by do nas nie podchodziły i byśmy sobie wybijali po jednej sztuce. Zaraz to sprawdzimy, czy to zadziała. Okej, dobra. Mam 100 potionków cały czas, tak. Wskrzeszenie jest, tak, lecimy. Zbijamy sobie tutaj tego jedną sztukę. Okej, biegniemy tu, biegniemy tu. Bufki są, wszystko jest. Bierzemy te dwa ze sobą, trzy ze sobą bierzemy nawet. Wchodzimy sobie w ten teleport. Hopla. I widzicie? Niebiański elf. Czekajcie. Aj. Co tu się stało? Co tu się stało? Widzieliście to? To moje potiony mi nic nie pomogły, bo ja padłem na hita. Cały czas klikałem sobie te potiony. Ajajajajaj. No nic. <laughs> Pobłogosławiony przez gwiazdy. Aby kontynuować, musisz zostać pobłogosławiony przez gwiazdy. Błogosławiony przez gwiazdy, questik. I tak miałem taki fajny plan. Wskrzeszenie weszło, no wskrzeszenie weszło. Ale Na spowolnieniu możecie sobie zobaczyć, jak to wyglądało. Potworek mnie przerzucił. Chciałem wejść do rogu, zbić jednego, żeby podszedł elf. A on mnie przerzucił i ja nawet nie miałem czasu użyć tego potiona, żeby się wyleczyć. Dałem sobie autoataczka, żebym miał leczenie z fizyki. Nawet nie użyłem potiona żadnego. Serio? 100 potionów nadal mam. Dobra. A sprawdzę teraz, czy muszę pójść do NPC-ka, który jest tam, czy dopiero później to będzie. Skup, srebrny kondensator kup. No dobra. Nic z moich planów. Jakbyście mieli wojownika, to by wojownik od razu wziął te potwory na siebie po wskrzeszeniu, to byście to przeżyli. Ale no wyszło jak wyszło. Trochę panika, ale aż taka wielka panika tutaj nie była. Po prostu zaskoczenie większe było, jak te potworki na mnie, wiecie, pojawiły tak się szybko. Od razu skoczyłem na prawo do rogu, ale w tym rogu, który byłem, to no przeżyłem trochę. Pierwszego hita, który dostałem od razu po zrespieniu tych potworów, to padłem, ale wskrzeszenie miałem i myślałem, że pójdę sobie do tego rogu i no się i utrzymam się. Nie padłem na hita, ale później jak mnie jeden przerzucił, to później mnie atakowały dwa i dwa mnie zbiły na hita już. Dobra, zobaczmy sobie, czy tutaj musimy z powrotem wrócić tutaj na to miejsce. Tak, tak jest. Musimy wrócić do Biruliru, zagadać sobie z nim. Jak mogę dostać się do północnej części miasta? Błogosławiony przez gwiazdy. Kweścik zaktualizowany. Dalej, musi odszukać coś stworzonego z gwiezdnego pyłu i zostać pobłogosławionym gdzieś w katedrze starożytnych. Czyli będziemy musieli mieć właśnie coś z gwiezdnego pyłu, czyli nasz łuk z gwiezdnego pyłu mamy ogarnięty. I teraz musimy pójść do... Czekajcie, co tu on chce gadać? Nic nie chce gadać. Mamy już to wszystko, czyli mamy coś z gwiezdnego pyłu i musimy zostać pobłogosławionym gdzieś w katedrze starożytnych. Katedra starożytnych to jest na elfach, tam gdzie jest się respią. No, bossy elfów, czyli antyczni elfowie, ewencik. Pójdziemy na niego, gdy będzie aktywny. Nie musicie do niego wchodzić od razu, może macie całą godzinkę na wejście. Załóżmy, przegapicie bossów, to ale później questika możemy sobie dalej robić. Dobra. Czekamy na event antycznych elfów i no i zobaczymy. I robimy dostępy na Sky 2. Teraz już jak będziemy wchodzić po zrobieniu dostępu w ten teleport, to już nie będą się pojawiały elfy strażniki, tylko będziemy mogli sobie przechodzić już na Sky 2, wziąć sobie na przykład tego questika na pożeraczy, czy nawet expić tam właśnie na tych guardach, ale te guardy biją dosyć dużo. Ani jednego potiona nie użyłem, tak się przygotowywałem, 2 miliony wydane.
<laughs> A ja nie użyłem. No, na pewno byłaby szansa na przeżycie. Solo. Ale no wiecie. Przerzucił mnie i dostałem, nawet chyba się nie uleczyłem, chociaż uleczyłem się, tak mi się wydaje, z czaru, bo miałem cały czas zaznaczonego potwora. Nie wiem nawet, czy go nie odznaczyłem, bo jak widzę, że zabiłem sobie zwykłego elfa niebiańskiego, później patrzę, nie, zaznaczyło mi znowu drugiego niebiańskiego, to mówię, no to wiecie, to taka sekundka, pół sekundy. Zaznaczyło mi drugiego elfa niebiańskiego, to mówię, myszką zaznaczę sobie guarda i w tym momencie akurat, gdy chciałem zaznaczyć guarda, żeby nie zabić drugiego niebiańskiego elfa, żeby do mnie nie podeszły dwa guardy, to w tym momencie, jak próbowałem go zaznaczyć, tak mi się wydaje, że to było, że on mnie przerzucił i mogłem go już nie zaznaczyć drugi raz. Ale jak to było, to możecie sobie zobaczyć może teraz na spowolnieniu. Dobra, ja czekam na evencik i działamy dalej. No i tak, antyczni się zaczynają, za kilka minutek będą. Jest czas wielkanocny? Nie. To są antyczni elfowie. 5 minutek do eventu. Biegniemy sobie na chłop, skrócikiem biegniemy, tak jakbyśmy szli na Skaja, tylko nie idziemy na stronę Skaja. Idziemy tylko tutaj. Tutaj, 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 tutaj. I tutaj jeśli jest kamyk, to nie możecie przejść. Potrzebujecie elfi topór. Berserkerem musicie być, musicie mieć elfi topór i go niszczycie, tego kamyka. Inna profesja nie może zbić tego kamyka, potrzebujecie berserkera. Tak więc czekamy sobie chwilkę i zaczniemy evencik i misję robić. Wszystko po kolei, wszystko na spokojnie. Zobaczę sobie swój filmik, jak robiłem poprzednio i będziecie widzieć dokładnie, jak to leciało. Tutaj, jak mówiłem w poprzednim filmiku, tu są kody, będzie trzeba wpisywać na nieśmiertelność. Trzeba to będzie w miarę szybko, sprawnie robić, bo tam mamy kilka sekund na wejście w teleport po wpisaniu całego kodu, bo ten kod na nieśmiertelność jest przez kilka sekund aktywny, coś w tym stylu. Jeśli za długo będziemy, to będziemy dead. 4 minutki do eventu, no czekamy. No i dobra, evencik się rozpoczyna. Bosiki nie interesują nas. 30 sekund. Możemy wejść już po... Jeśli macie mały level, nie chcę wam padnąć się. Możecie wejść po bossach. Ale tyle ludzi, co tu bije właśnie te bossy, bo są loty z nich dobre.
To nie ma opcji, żebyście padli. No to jak padniecie, to padniecie, ale macie bardzo dużą szansę na dropnięcie czegoś fajnego z naszych antycznych elfów. Dobra, żeby wejść na antyczne elfy, potrzebujecie mieć questa zrobionego na dostęp do Sky, bo inaczej nie będziecie mogli przez tą wodę tam po lewo przechodzić. Dobra, hopsa, możecie też tymi drzwiami przejść, albo po prostu biegnąć sobie tędy. Bez różnicy, którędy wam tam się podoba. Trzeba by szybko tutaj mychnąć, bo tu bardzo dużo osób jest, żebyśmy weszli na miejscówkę od razu. Dobra. Odporności na magię. O, w Alfendach. Dajemy sobie, bijemy hiciki i zobaczmy, czy coś nam rzuci. Niestety 41 zł. Jeden boss padł, wszystkie trzy bossy znikły. Tak więc, dlatego teraz, wiedziałem, bo teraz przyszedłem tutaj i zapomniałem o tym. Dlatego, żeby nie zapomnieć, lepiej mieć ten łuczek wcześniej. I dlatego, że mam ten łuczek wcześniej, jak jesteście tutaj na miejscu, kliknijcie sobie to drzewko, to u Juremy na polance będziecie mogli sobie odebrać wąsy i brodę, czy coś w tym stylu. Jakiś część akcesoria. Ale dlatego, że my mamy teraz, mamy zrobione, co mamy zrobione? Mamy zrobione, weszliśmy w ten teleport tam na skajce i dlatego, że mamy w ekwipunku nasz łuczek, wchodzimy sobie tu, hopla, i przeniosło nas do takiego pokoju. I w tym pokoju trzeba będzie wpisać kod na przeniesienie nas najpierw na mapkę wyżej, później kod na nieśmiertelność. Tak więc poczekajcie sobie sekundkę. Dobra, i tak to mniej więcej wygląda. Tutaj sobie stoimy w tym miejscu, co tutaj jest i musimy wpisać kod na przeniesienie nas na mapkę wyżej. Do pokoiku na wyżej i wpisujemy na czacie. I D C L I P. Przeniosło nas na mapkę wyżej. Stajemy sobie teraz kratkę wyżej. Jeśli wpiszemy teraz kolejny kod na nieśmiertelność, który będzie mieć kod z Dooma, tak niby, tak słyszałem, i który nam daje nieśmiertelność na 12 sekund. Dzięki czemu wejdziemy w ten teleport, tam jest czarna dziura, która jeśli wpiszemy zły kod, nas zabije, a jeśli wpiszemy dobry kod, to przetrwamy tą czarną dziurę i będziemy nieśmiertelni i tam już nic nas nie będzie zabiło. I teraz wpiszmy sobie ten kod.
I, D, D, Q, D. I tak, zobaczcie. I, D, D, Q, D. Wchodzimy w teleport. I mamy nieśmiertelność. 110% dodge'a na fizykę, 125 na magię. Kot nam dał odporność. I zrobiliśmy sobie dostęp na Sky 2. Bardzo błogosławiony przez gwiazdy. Teraz możemy tutaj wyjść sobie. Tutaj już na górze nic nie ma. Questik nam zakończony, błogosławiony przez gwiazdy. I teraz jeśli chcemy pójść na Sky 2, to odblokował nam się skrócik na Sky. Nie musimy już niszczyć tych drewienek. Zobaczcie. Tutaj wchodzimy sobie, tutaj wchodzimy sobie, tutaj wchodzimy sobie, tutaj. Normalnie byście na Sky szli tutaj po lewo, tam drzewka wszystkie wycinali, ale dlatego, że zrobiliśmy sobie tego questa, klikamy sobie to i już automatycznie jesteśmy na Skyach. Wchodzimy sobie w teleport i jesteśmy z powrotem. Nie trzeba przechodzić przez tej całej drogi. Teraz wystarczy kliknąć ten pentagram, który tutaj jest i jesteśmy od razu na Skyach. I zobaczcie, elfy strażniki, wchodzimy sobie dalej. Tu już może jesteśmy tutaj. Pokażę wam naturę od eku od natury. Tylko boję się, że tam stoją cały czas te nasze... Czekajcie, tak. Bufki sobie dajmy. Boję się, że tam po lewo, po prawo stoją sobie cały czas te potworki, które mnie zabiły. Ale to zaraz się okaże, czy one nadal stoją, czy ktoś je po prostu wybił. Zaraz to sobie ogarniemy. Bęk. Najwyżej po jednym zbiję. Dobra. Zbijmy sobie najpierw tutaj całą klatę i pokażę wam, jak wygląda Sky. Chociaż czy chcę was oprowadzić? Może oprowadzenie po Sky'ach zrobię w innym filmiku. Teraz chcę wam pokazać tylko to, że już się nie odbijacie od tej bramki, tylko normalnie sobie możecie wchodzić na Sky dwójkę i wszystko powinno działać po zrobieniu tego questa dla niedowiarków. Dobra. Tu są tam, czekajcie, elfy na razie zwykłe, niebiańskie. Powolutku. Jeśli się na mnie rzucą strażniki, to wam nie pokażę. A jak się nie rzucą strażniki na mnie, to wam pokażę. Czekajcie. Są tu strażniki? Czy był ktoś tutaj? Bił sobie? W międzyczasie bili ludzie. Dobra, bo to dawno byłem. Myślałem, że akurat może nikogo nie było przez ten okres czasu i się zaraz na mnie rzucą elfy strażniki, ale nie. Puściutko.
Pusto, pusto, pusto. Dobra, już się przestraszyłem. Coś tam patrzę, kręci się na tej górze. A to zwykłe elfiki. Dobra. Wybijmy sobie je na spokojnie. Opla, opla, opla. I teraz jak wchodzimy sobie w ten teleport, przenosi nas dalej. Tutaj teleport powrotny, teleport do środka. Jesteśmy na Sky dwójce. Tu po prawej mamy instancję, tu dalej idziemy na wziąć sobie questika na pożeraczy, tam są guardy, te strażniki. No i tak to wygląda. Dostęp na Sky zrobiony. Dawaj piesioru do mnie. Opla. Dobra, no nic. Wszystko porobione, wszystko questik zrobiony, bardzo ładnie, przyjemnie, yo yo.